Cześć, witam serdecznie na kanale Kreatywny Dzień. Jak z pewnością się domyślacie, dzisiejszy odcinek będzie o samolotach RC, czyli samolotach zdalnie sterowanych. A mówiąc dokładnie o bardzo szczególnym modelu, a mianowicie o takim, który zrzuca spadochrony. Więc jeśli wylądowałeś tutaj przypadkowo, zasubskrybuj ten kanał, ponieważ tematyka obiektów latających będzie poruszana na nim stosunkowo często. Model samolotu, który został przystosowany do transportu i zrzucania spadochronów, to górnopłat z napędem elektrycznym. Poskładane spadochrony są zamieszczone na podpórce skrzydła w specjalnie do tego przeznaczonym miejscu. Dla zainteresowanych mogę dodać, że takie podpórki w lotnictwie nazywamy zastrzałami. Podczas lotu pilot uruchamia wyzwalacz, który powoduje odpięcie się równocześnie dwóch spadochronów. Musi przy tym zwrócić szczególną uwagę na położenie modelu pod względem wysokości, odległości od lotniska oraz, co najważniejsze, kierunku oraz siły wiatru. Oczywiście tylko wtedy, jeśli zależy mu, aby spadochroniarze wylądowali na lotnisku, a nie gdzieś pół kilometra w polu czy, co gorsza, w lesie.
Uwaga, zbliżamy się do momentu wypięcia się spadochronów. Nie wiem jak wam, ale mi osobiście ten moment wypięcia i spadanie z tych spadochronów strasznie się podoba. Ciekawy jestem, co wy o tym sądzicie. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się spodobał. Jeżeli tak, to napisz pod spodem jakiś komentarz. To z kolei bardzo mi się podoba. <laughs> I cóż, na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa!